Teraz Marcin szuka wodę. Bierzemy się na tradycyjny sposób i szukamy, gdzie leci woda w ziemi. Te druciki mają na celu skrzyżowanie się, wyprostowania. Wychodzi na to, że będzie tutaj. A teraz powtórzymy to jeszcze raz. Zobaczymy, czy urządzenie nie kłamie. <laughs>
No tak samo wychodzi cały czas. Cały czas wychodzi w tym miejscu.
No i cały czas jest w tym miejscu, także nasze urządzenie jest jak najbardziej poprawne.
Tak, i teraz kopiemy i zobaczymy.
I tutaj kopiemy i zobaczymy, czy nie przekopiemy wody. Cześć, witajcie po dłuższej przerwie. Nie było nas tutaj prawie trzy miesiące. Zima nas troszeczkę zastopowała, ale już jesteśmy na miejscu i ostro tutaj działamy na budowie. E, ogólnie tutaj parę dni się kręciliśmy, troszkę mieliśmy takie organizacyjne sprawy, ponieważ niedługo też mamy montaż okien i powiększaliśmy sobie okna. Powiększaliśmy okna dlatego, żeby e, po prostu móc spokojnie sobie zamontować e, żaluzje fasadowe. A dzisiaj co robimy? Dzisiaj u nas od samego rana bardzo dużo się tutaj dzieje na budowie. Oprzątamy, wywozimy zbędne drewno, a wywozimy piach, który jest też zbędny nam, bo jeszcze go będzie wystarczająco dużo, zanim skończymy tutaj. Będziemy w międzyczasie coś robić i kończyć nasze tutaj mm, roboty przy budowie. A dzisiaj robimy, będziemy robili kanalizację i wodę. Tutaj nam Romek kopie. Nasz Romek niezawodny. Robi nam tutaj wykopy pod, właśnie tutaj będzie pod wodę, tam też kanalizacja. Wszystko zaplanowaliśmy, że będziemy sobie robili sami. W sensie będziemy sami układali rury, wodę i tak dalej, prowadzili. A, a przyjedzie tylko <laughs> wykwalifikowany jakiś hydraulik i nam się po prostu wepnie. Wepnie nam się tam, gdzie trzeba. <laughs> A tak powiem. Także tutaj już mamy częściowo wykopane. I będziemy dalej i dalej kopali. Romek kopie.
Także troszeczkę tutaj pokażę. Tutaj jak y, budowaliśmy do tej pory właśnie dom, fundamenty i tak dalej, to oczywiście tutaj się mieliśmy przygotowaną e, tą rurę tutaj pod wodę, wyjście. I jeszcze tak jak leci ta e, dalej niebieska woda do wody, rura do wody, to tak samo jeszcze będzie szła tamtędy do mm, z budynku gospodarczego do domu, bo tam też sobie wodę doprowadzamy i kanalizę też będziemy odprowadzali. Tutaj właśnie mieliśmy, znaleźliśmy jakoś, bo nie mogliśmy tak szybciutko znaleźć, właśnie od kanalizacji rurę. Tutaj będziemy szli właśnie w tamtym kierunku. Tam mamy studzienkę. Marcin coś tu kręci, jakieś sznurki, rozrysowuje Romkowi, jak ma kopać. Tutaj akurat generalnie z domu mamy na dwa procent, żeby ze spadkiem było i tutaj będziemy się właśnie w, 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 w podłączali, wpinać właśnie pod tutaj, pod tu, do, do, do tej studzienki. To jest taki tam widać, nie wiem czy widać, taki trójnik, rozdzielnik. I właśnie jeden sobie fajnie leci, będzie leciał od naszego domu. I tam na prosto właśnie tak prościutko się przestrzelimy z, z budynku gospodarczego z kanalizacją. Tędy prosto właśnie tak jak ja idę będzie kanalizacja. I tam tak troszeczkę pod skosem, jak wcześniej mówiłam, pójdzie właśnie woda, będzie doprowadzona. Rury już mamy wszystkie kupione, zaopatrzyliśmy się wczoraj, żeby dzisiaj nie tracić na to czasu, bo i tak jest mało. Także już nie będziemy na to tracili czasu. I ona będzie sobie szła tutaj tędy tak pod skosem od wody. I tutaj tak samo właśnie będzie dochodziła z tej strony. A jeszcze jak wspomniałam o oknach, to od razu pokażę przy okazji, które okna powiększaliśmy. W sumie mieliśmy tu takie trzy pięćdziesiątki, między innymi ta jedna w sypialni. I to ją, tą pięćdziesiątkę powiększyliśmy na sześćdziesiątkę. Tutaj powiększyliśmy w łazience siedemdziesiątkę na osiemdziesiątkę. I tutaj w szatni też tą pięćdziesiątkę powiększyliśmy na sześćdziesiątkę. I tak samo tutaj w spiżarce tą pięćdziesiątkę powiększyliśmy na sześćdziesiątkę. Dlaczego powiększyliśmy na sześćdziesiątki te okna, te pięćdziesiątki trzy? Ponieważ chcąc, chcąc po prostu zamontować żaluzje zewnętrzne, nie moglibyśmy tego zrobić przy pięćdziesiątkach, ponieważ możliwy jest montaż tylko Minimum do sześćdziesiątek. Także dlatego też właśnie zostały te powiększenia zrobione. No a przy okazji zyskaliśmy troszeczkę na oknach, będzie większe okienko. Także tak właśnie się dzisiaj nasz dzień prezentuje. Jesteśmy tu w ogóle od bardzo rana. Wszystko wszyscy <laughs> pracują. Także fajnie, bo coś się dzieje. Ej, chwileczkę mnie tutaj nie było. Musiałam jechać zorganizować materiał do tej, do podłączenia wody. Poodbierać co niezbędne. Chłopaki tutaj kopią. Jak widać. Zaraz muszę skontrolować, co oni tu wykopali. Kopią, kopią, kopią.
Привет, Sasza.
Można sypać, szefie?
Tak jest.
Tak jest!
Dobra. Ja dzisiaj podwójną dniówkę, nie nagrywaj.
Sypanko!
Jeszcze kierownictwo przyje... Nie?
Tak.
Słyszałeś?
A?
No. Kierownik mówił.
Głośniej, wyraźnie. Ja dzisiaj podwójna.
Spadek odpowiednio?
Kurna mać. Niemiec.
Niemiecki spadek.
Niemiecki spadek. Zaraz ja tu skontroluję ten niemiecki spadek. No. My tutaj akurat lecimy rurą sto sześćdziesiątką. Można było ponoć i mniejszą, ale, ale sto sześćdziesiąt gdzieś tak jest w projekcie. Tam tutaj będzie nam, e, gdzieś tam będę w tej swojej letniej kuchni będę miała jakiś zlewik, nie wiem, może zmywarkę, może coś. Także tam będzie podłączenie. No i chłopaki tu pięknie pracują. Ja zaraz przejmuję tutaj stery, bo tak jak mówiłam, chwilowo mnie nie było, musiałam pojechać odebrać materiał. I także bierzemy się do roboty. Ja się biorę do roboty dalej. Tutaj mamy akurat ze spadkiem y, półtora procenta, tak wychodzi, gdzieś tam w projekcie jest. My półtora na metrze.
Półtora na metrze.
Także my też tego się trzymamy. Co?
Klocek. Miarkę mamy taką zrobioną i sobie lecimy.
I to jest te półtora procenta, tak? Czy?
Tak.
Pewnie Romka jakiś patent.
Co?
<laughs> Pokaż.
No.
Aha, no właśnie.
Stary patent jest.
Stary patent?
No.
Dla mnie to wszystko nowe, a bynajmniej większość.
O, wywrotka przyjechała. No to co? Wkładam
Co?
cyklopa na głowę i działamy.
I co działasz?
No, z tobą lecę tą kanalizę.
Możesz obsypywać tam z tyłu, jak się chce.
Tak?
No. Bo to trzeba też rozwijać troszkę, wiesz, o tym
Aha.
przy tej rurze.
A nie będziemy tego, mm, nie wiem, tej folii czy coś tam kładli?
Nie, na kanalizacji się nie kładzie.
Pasowałoby. Nie? Tylko na wodę i na prąd?
Nie. Tak.
A tam nie ma ani na wodzie, ani na prądzie.
Na wodzie było, właśnie, no.
Była? Tak?
No, na koparką tą, tą taśmę, a później dopiero tamto.
Aha, no bo to coś trzydzieści centymetrów.
Weź te rury odsuń, bo on nie może przyjechać.
Już. Teraz mamy chwileczkę pauzę i zrobię szybciutko aktualizację naszych prac. Także jak widać, tutaj już mamy prawie dokończone kopanie. Właściwie zakończone, tylko musimy dokończyć rzucać tam rury, układać. Tutaj już nawet jest częściowo zasypane. Troszeczkę mieliśmy w dzień obsuwę, bo nie mieliśmy tutaj studzienki, musieliśmy czekać. Ale już studzienka jest, jak widać. Stoi. Za, zainstalowana jest, tak jak trzeba. Zaraz jeszcze do, dokończymy tutaj łączyć te rury. Skontrolujemy nasz spadek, e, który musi być dwuprocentowy. Nie, tutaj przepraszam, musi być półtora procenta, e, tam właśnie od budynku gospodarczego, a tutaj od domu będziemy mieli e, dwa procent. Także zaraz jeszcze za to się zabieramy. Mam nadzieję, że się wyrobimy, bo jest godzina szesnasta czternaście. A my jeszcze mamy ho, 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 do zrobienia i jeszcze trochę. Też troszeczkę czekaliśmy na naszego hydraulika, ale summa summarum wszystko fajnie wyszło. Ja w międzyczasie pojechałam, zorganizowałam e, niezbędne tutaj materiały do podłączenia tej wody. Tutaj mamy też właśnie już wykopane. Zaraz będzie się łączyć. A tak to wygląda już fajnie, można powiedzieć. Zaraz przejdziemy tutaj dalej. Także jak jeszcze tutaj się połączymy zaraz z wodą. Już tam jest wszystko fajnie podpięte. Mogę tak pokazać właśnie. Um, u nas tutaj dzisiaj w ogóle bardzo się dużo dzieje na budowie. Piach wywożą, <laughs> ziemię znaczy się wywożą, sprzątamy. Każdy, kto może, to zabiera drzewo, jakie jest im potrzebne i komu potrzebne do spalenia i nie wiem jeszcze do czego tam. Także no, mam nadzieję, że się w ogóle wyrobimy, bo jeszcze pozasypywać, ale już mam nadzieję, że to teraz pójdzie wszystko sprawnie, gładko i sprawnie. Także teraz tylko No, rzucać rury i mamy gotowe. A w sumie wszystko, wszystko, wszystko mam nadzieję, że pójdzie pomyślnie, tak jak mówiłam. Romek tutaj szaleje w międzyczasie. Rozpycha, rozsuwa. Zaraz muszę się go coś zapytać, jak wstanie. Idę, Romek, do ciebie chwilę na pogaduchę, bo chciałam się spytać, jak się współpraca z nami podoba.
Dobra. No. Piękności.
Widzisz nas w swoim teamie?
Tak. Bardzo dobrze.
Ty kopiesz, my rzucamy?
Oj, pan, nie...
Ile?
Najlepsza ekipa w mieście.
<laughs> Kanalizacja pełną parą będzie zrobiona. Dobra, dzięki. Chciałam Romka spytać się, co on myśli o naszej współpracy, pracy. Czy widzi jakiś sens tego? Ale jak się okazuje, to widzimy, już nieraz mieliśmy okazję współpracować, także Romek super chłopak. Także no, wracamy do pracy i słyszymy się, widzimy się za chwilkę. Później zrobimy ponownie aktualizację. Ja odnoszę tutaj kamerkę, kładę do domu, bo jak zaraz kamer- koparka nas najedzie, to nie będziemy mieli czym nagrywać. Tutaj przed zasypem nagram właśnie już, Romek się pospieszył. Właśnie już tutaj zasypuję. Tutaj jesteśmy praktycznie gotowi. Także tutaj tak to wygląda. Będzie zasypywane, zasypywane, zasypywane. A my idziemy robić dalej kanalizację. Będziemy rury, rury układali, żeby jakoś się, żeby się jakoś dzisiaj, <laughs> już mi się język już plącze od tego skakania po tych rowach, żeby się jakoś dzisiaj po prostu wyrobić.
O, ponownie aktualizacja naszych prac. Jak widać, zasypujemy już to, co było rozkopane. Tutaj już e, po wodzie nie ma żadnej dziury, jak widać. Jest wszystko zasypane, zrobione tak jak trzeba. E, tutaj też właśnie już e, się zasypuje kanalizacja od garażu naszego. I tutaj też już jest zasypane elegancko. Studzienka jest, tak jak powinna być, tak jest. Z czasem sobie ją wymienimy. Także tutaj jeszcze troszeczkę zostało równania. No i co prawda jeszcze dzisiaj nie zdążyliśmy to, co było w planie, poprowadzić, yy, zrobić wykopu właśnie i wodę do domu doprowadzić. Na to nam już dzisiaj zabrakło czasu niestety, także to pozostawiamy na inny, yy, na inny dzień. Także tak to dzisiaj wygląda. Opracowaliśmy się, oszarpaliśmy się z tymi rurami, ale już kolejny etap mamy za sobą.
Cześć, witajcie. Mamy już kolejny dzień. Wczoraj coś tam było nagrywane, ale do końca nie wiem, co się nagrało, bo niestety Anecie włączył się zamiast nagrywania tryb, tryb zdjęć. Jeszcze nie patrzyliśmy, co tam się w ogóle ponagrywało, ale coś tam się może nagrało.
Oczywiście chodziłam i nagrywałam ostro, <laughs> ale się nie nagrało.
No. Ale się większość nam nie nagrało, ale pokażemy wam, co udało nam się zrobić. Ogólnie to wodę mamy już podłączoną tutaj do budynku. Mamy wodę, mamy kanalizację.
Cały dzień właśnie wczoraj pracowaliśmy tutaj praktycznie nad wodą i nad, nad kanalizacją, żeby się podpiąć właśnie.
Także mamy już wodę w budynku. Kanalizacja też już została podłączona.
Myśleliśmy, że wszystko zrobimy, ale jak zwykle dzień nam był za krótki. Robiliśmy wczoraj dwanaście godzin to wszystko i nie udało nam się podłączyć wody do budynku gospodarczego. Tu już mamy fajnie wszystko połączone. Kanaliza. Wyjście tutaj z budynku
Dziś jeszcze musimy troszeczkę popracować.
do studzienki tam. I z tej studzienki mamy już podłączone praktycznie do budynku gospodarczego. Tu po drodze jeszcze studzieneczka jedna musiała być, przez to, że był długi odcinek. Odcinek ten sześćdziesięciometrowy. Dlatego mamy tutaj studzienkę po drodze. I resztę nie wiemy, kiedy zrobimy, bo znowu trzeba czekać na kolejny wolny termin na koparkę. Pewnie dopiero po świętach. I wtedy podepniemy sobie wodę tutaj. Wodę i prąd do, do budynku, tutaj do garażu. Tutaj jeszcze musimy wykopać sobie właśnie dwa rowki. Raz na wodę, raz na prąd. Jeszcze musimy zrobić jeden wykop, jeden rowek z budynku do, do bramy. I tam założymy sobie kable do bramy, do domofonu, do oświetlenia. Takie tam dupesroły. I tyle by było, jeżeli chodzi o tą kanalizację na dzień dzisiejszy, bo tak mówiłem, musimy czekać na kopareczkę. Nie wiadomo, kiedy przyjedzie.
Co by nie było, to jesteśmy zadowoleni, bo już kolejny etap mamy za sobą.
No, najważniejsze, że tak, najważniejsze, że jest kanalizacja w domu podłączona, woda podłączona i można działać dalej.
Podłączenie do kanalizacji, do wody. Także już możemy wodę od siebie brać, nie musimy sąsiada prosić.
Wodę mamy już swoją, <laughs> tak. To, to było dla nas najważniejsze, a w drugiej kolejności budynek gospodarczy może poczekać. Tam nam się nie pali w ogóle z tym. Będzie poś...
No ale to po prostu chcieliśmy to zrobić za jednym razem, tylko i wyłącznie dlatego, żeby
Tak. Myśleliśmy, że w ogóle, że się uda to właśnie za jednym razem machnąć. I to, i to, jak była koparka, ale no, no te odcinki długie były jednak. Wszystkie były długie. Tutaj właśnie do drogi trzydzieści metrów. Woda tam sześćdziesiąt metrów do budynku. Tu z domu jeszcze raz trzydzieści do studzienki. No i to zeszło z tym. Ustawianie tych wszystkich, ustawianie tych wszystkich rur ze spadkiem i tak dalej. I jednak zeszło czasu, a w między, w międzyczasie jeszcze wywoziliśmy ziemię. Jak już była koparka, to wywieźliśmy tutaj
dziesięć wywrotek dobrych.
dziesięć, dziesięć pojechało, pięć rozrzuciliśmy tutaj po, po działce, żeby troszeczkę wyrównać teren. Także koparka miała cały dzień roboty, czy tam koparka, ładowarka, jak to woli. Wiadomo, o co chodzi. Ale no nie udało się wszystkiego, ale to, tak jak mówię, to najważniejsze zrobione. Garaż poczeka. A my tu możemy się zabierać za kolejne rzeczy w domu. W pierwszej kolejności musimy przygotować, przygotować tam e, otwory pod bramy, ale to już pod okna i tak dalej, to odpowiemy w następnym odcinku.
Wczoraj w ogóle był taki plan. Myśleliśmy, że jak zaczniemy tak rano pracować w pół do ósmej i pracowaliśmy do, do ósmej, to po prostu, że to będzie już dzisiaj wygłaskane, wszystko będzie pięknie. A jak widać, to tylko jest płyta lotniskowa z przodu wygłaskane, przygłaskane, a tutaj z tyłu jeszcze mamy całkiem nieporządek. No ale cóż, niektórych spraw się nie da podgonić i przeskoczyć. Dzień jest za krótki, najlepiej jakby dwadzieścia cztery godziny był dzień i dwanaście godzin noc.
Tak jest.
<laughs> To może by się wtedy coś tam jakieś widoczne było, ale też pracujemy we dwoje. Romek tutaj kopał, my rzucaliśmy te rury we dwoje, trochę się oszarpaliśmy, także no też niektórych rzeczy nie idzie po prostu podgonić, jak się we dwoje robi.
Romek, Romek nam sporo pomógł tutaj. No. Romek nam pomógł dużo przy tych rurach. Tutaj jeszcze przyjechał pan hydraulik, podpiął nam wodę, założył nam licznik, zamontował studzienki. Także o tyle mieliśmy troszeczkę tu łatwiej, bo i tak sami byśmy tego nie zrobili.
Tak, to i, i tak tam nawet się nie zabieraliśmy za to.
Tutaj jeszcze musimy, tylko to zostało jeszcze otwarte, bo muszę tam wskoczyć i założyć
Izolację zaizolować.
takie, nie wiem jak to się nazywa, mankiety, man, no takie opaski uszczelniające i to, żeby tam woda nie dostawała się.
Gumowe. To mieliśmy zrobić już jak na początku robiliśmy kanalizację, jak robiliśmy fundamenty, no ale oczywiście czasu brak.
No, wiecznie czasu brak. Właśnie powiedziałem mu, żeby nie zasypywał mi tego, ja to, jak to obeschnie wszystko, sobie ładnie tam oczyszczę, założę sobie te opaski, obsmaruję tym mazidłem uszczelniającym i wtedy sobie zasypię. A tutaj musimy poczekać jeszcze właśnie na... Nie zasypywaliśmy, bo i tak tu jeszcze idzie jedna rura do, do budynku gospodarczego. Tak samo tędy musimy się przebić i do góry, tam do licznika, podłączyć się za licznikiem i po, po, pociągnąć właśnie tą rurę dwudziestkę piątkę do, do garażu.
I taki, taki jest etap na dzień dzisiejszy.
Najważniejsze, że mamy piękną pogodę, możemy dzisiaj spokojnie pracować, bo wczoraj cały dzień nam deszcz padał, jak to robiliśmy.
Wczoraj zmżyło coś, było zimno, a dzisiaj już jest dziewiętnaście stopni. Co wczoraj było dziewięć, chyba czy dziesięć.
Dziewięć chyba.
No, także wielki skok temperatury.
Niekoniecznie pogoda sprzyjała pracom. No,
I tyle by było na dzisiaj. Musimy jeszcze pozałatwiać kilka spraw, poddawać pozostałe rury, materiał, co nam jeszcze został z tego wszystkiego. I zabieramy się za kolejne rzeczy, czyli przygotowujemy pod montaż okien.
który już jest lada dzień.
Montaż, montaż okien mamy zaplanowany na wtorek. Zaraz po świętach, pierwszy dzień po świętach.
Także po świętach nie leniuchujemy, nie leczymy bólu głowy, <laughs> tylko do pracy i nie ma zmiłuj się.
Tak jest. I lecimy dalej. No jest mnóstwo roboty, także mamy ambitne...
No niestety, swoja działka, swój dom, to już wtedy będzie cały czas robota. Podejrzewam, że jak będziemy, tak już kiedyś wspomniałam, przyjeżdżali tutaj, to już będzie wiecznie robota, czy dom będzie wybudowany, czy nie.
<laughs> Mamy,
Chcemy zasiać tutaj trawkę właśnie i tutaj mamy trochę też tego terenu, także jak ta trawka przyjedziemy zaraz potem na, nie wiem, na, na wakacje, to już tą trawę pewnie trzeba będzie kosić. <laughs> A
no mamy teraz ambitne plany na te kolejne tygodnie, bo chcemy zrobić y, wszystkie okna, elektrykę,
hydraulikę chcielibyśmy.
hydraulikę, tynki może w międzyczasie,
No. Także mamy plan bardzo, bardzo napięty grafik.
<laughs> grafik napięty,
Codziennie mamy, codziennie, co, każdy dzień mamy tak wypełniony, że no, no niestety nasz urlop taki jest bardzo, bardzo, bardzo po prostu intensywny.
intensywny. No ale taki był plan od samego początku, że jedziemy ostro z tą budową i nie czaimy się. Także co?
Widzimy się w następnym odcinku.
Kończymy dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku.
No i wesołych, zdrowych, pogodnych świąt Wam życzymy Wielkanocnych.
No, trzymajcie się, cześć.
Hej!